Espera KDJ. Zanim przystąpisz do montażu kabiny Espera KDJ, przeczytaj uważnie instrukcję i sprawdź, czy produkt jest kompletny oraz pozbawiony ewentualnych uszkodzeń powstałych w trakcie transportu. Kabinę możesz zamontować na dwa różne sposoby: bezpośrednio na podłodze lub na odpowiednim brodziku. Pamiętaj, aby sprawdzić przed montażem wypoziomowanie podłoża lub brodzika. Korzystając z wymiarów zamieszczonych w tabeli, zaznacz miejsce montażu profilu U ścianki bocznej kabiny. Wymiary dotyczą montażu typowej kabiny montowanej na brodziku lub podłodze. Zwróć uwagę na zachowanie pionu montowanego profilu. Przymocuj kostki montażowe do profilu przyściennego ścianki bocznej. Nie dokręcaj ich. Zamontuj ściankę boczną kabiny. Pamiętaj, aby naklejka oznaczająca stronę powłoki znajdowała się wewnątrz kabiny. Może być usytuowana u góry, na środku lub na dole szyby. Sprawdź ustawienie ściany, zachowując jej pion, a następnie dokręć śruby montażowe. Zmierz odległość od krawędzi szyby ścianki bocznej kabiny do ściany, dodając 6 mm do zmierzonej odległości. Następnie oznacz miejsce montażu profilu U frontu kabiny, odmierzając obliczoną odległość. Przymocuj kostki montażu do profilu ścianki frontowej. Nie dokręcaj ich. Zamontuj ściankę frontową, zwracając uwagę na zachowanie pionu szyby. Dokręć śruby montażowe. Pamiętaj, aby naklejka oznaczająca powłokę znajdowała się wewnątrz kabiny. Odmierz odległość otworu między ścianką stałą frontu kabiny i ścianą boczną i od wyniku odejmij 24 mm. Na wyznaczony wymiar dotnij listwę progową. Zamontuj listwę progową, wsuwając w nią suwak dolny oraz narożny łącznik listwy progowej. Rozkręć klamrę środkową na części. Montując część klamry do szyby, pamiętaj, aby pierścień regulacyjny ustawić w pionie. Zdemontuj górną część klamry środkowej. Korzystając z szablonu, oznacz miejsce montażu klamry przyściennej. Zanim ją przykręcisz, wsuń odpowiednią stroną amortyzator drzwi. Przykręć klamrę do ściany. Korzystając z tego samego szablonu, zamontuj klamrę na ściankę boczną kabiny. Dokręć klamrę. Zamontuj wstępnie profil bieżni.
Zaznacz miejsca nawiercenia otworów w bieżni. Wsuń kostki w bieżnię. Wykonaj otwory montażowe. Do szyby drzwi zamontuj rolki oraz uchwyt. Nasuń profil bieżni na rolki szyby drzwi, następnie całość osadź na klamrach mocujących. Przykręć wkręty montażowe bieżni. Odchylając szybę drzwi, zamontuj suwak. Przykręć pozostałą część klamry środkowej. Zwróć uwagę, aby między klamrą a bieżnią nie powstała pionowa szczelina. Dotnij uszczelki pionowe na wymiar podany w instrukcji montażu, a następnie załóż je na szyby. Zwróć uwagę, aby listwę magnetyczną narożną uprzednio wsunąć w narożny łącznik listwy progowej. Zmierz długość listwy progowej między łącznikami. Na ten wymiar dotnij uszczelkę poziomą. Wsuń uszczelkę od spodu w listwę progową. Za pomocą klucza rolki i klucza imbusowego wyreguluj wysokość szyby drzwi względem ściany bocznej, tak aby magnesy stykały się na całej długości. Zamontuj osłonę rolki i dokręć ją. Podetnij uszczelkę pionową ścianki frontowej kabiny tak, aby umożliwić swobodny ruch rolki. Zamontuj zaślepki profilu pionowego, dostosuj ich wymiar do wyregulowanych wcześniej profili przyściennych. Umieść zaślepki śrub imbusowych w profilach przyściennych. Uszczelnij kabinę silikonem sanitarnym grzybo- i pleśnioodpornym. Pamiętaj, że minimalny czas schnięcia silikonu wynosi minimum 24 godziny. W tym czasie nie można korzystać z kabiny prysznicowej.